Cześć, czy wiesz, że każdego roku zjadasz nawet dwadzieścia kilogramów chemii? To dodatki, które obciążają Twój organizm, doprowadzają do problemów zdrowotnych. Ale spokojnie, mam dla Ciebie prosty sposób, jak tego uniknąć. Ultraprzetworzona żywność, jak fast foody, chipsy czy napoje gazowane są pełne barwników, konserwantów i sztucznych dodatków, które sto lat temu nie istniały. Wszystko to obciąża naszą wątrobę, nerki i całe ciało. Pomyśl, czy Twoje narządy są gotowe na taki maraton każdego dnia. A teraz prosta rada. Czytaj etykiety, unikaj produktów z długą listą składników, których nazw nie potrafisz wymówić. Postaw na jedzenie, które istnieje od wieków. Owoce, warzywa. Twój organizm jest jak silnik. Daj mu dobre paliwo, a będzie działał jak marzenie. Nie musisz być idealny. Zacznij od jednej zdrowej decyzji dziennie. Zastanawiasz się, jak zmienić dietę bez rewolucji? Napisz do mnie. Razem znajdziemy sposób, by czuć się lepiej i jeść smacznie. Pamiętaj, jesteś tym, co jesz. To nie tylko frazes, to twoje życie.